Tak się poskładało, że zawieruszył się filmik przedstawiający kilka chwil z wiedźmą nad rzeką Aare. Króciutki filmik, ale na końcu wiedźma dokonuje wesołej analizy spotkanego miejsca rytualnego. Posłuchajcie. Kręcę.
Dobra, to jesteśmy razem nad tym pięknym rzeczą, rzeczką. I teraz, Krzysiu, odsłoń, odsłoń, odsłoń ten huragan tu na tym. O, to. To jest takie fajne. I to jest po prostu bajka, halo. To my tu jesteśmy, a tu jest ta istota, która robi to zamieszanie wody, sprawiają, że jest żywa. Dodatkowo. Bo że żywa, to nie ma wątpliwości. Zaraz mi się lepiej robi. No, bo oddałam temu kłębuszkowi tej zburzonej wody to, co mi przeszkadzało i od razu wrócił humor. Jak ja się tutaj cieszę tym spotkaniem z rzeką i tak jest po prostu, o, bardzo uroczyście dzisiaj, bo nawet tak wyglądam uroczyście. No, i ten błękit taki rzeki, nie? Tak się ładnie odbija w tym lustrze, tak? Tak, też tak uważam. No. Właśnie ciągniemy za sobą deszcz. I jest może mniej uroczyście. Słońce dodałoby troszkę kolorów. Ale za to się pokazał kolor rzeki. Jest turkusowy. Zgadza się? Dobrze rozpoznaję kolory. Tak, to jest na pewno turkus. Lubię ten kolor. No. Nie wiem, czy słychać, jak rozmawia ze mną ta rzeka. Nie słychać? Mówi, że się cieszy. Że się cieszy bardzo, że ja tu jestem. No i ze wzajemnie. Dobra. To nara, rzeczko. No, a tu mamy miejsce rytualne. Po raz kolejny wracam do niego. Mamy tak.
Kij mi odpłynął.
Kicior. Ojej, a chciałam z niego skorzystać.
Hmm.
Tu było jakieś...
Nie chcę tam ręki wkładać.
Nie, nie rób tego.
E, tak. Ogień, woda, ziemia i powietrze. Cztery żywioły spotkały się w tym miejscu, aby dopełnić jakiejś ważnej chwili. Podejrzewam, między dwojgiem ludzi świadczy o tym fakt, że są tu płatki, to
Leży tu miłość i namiętność.
skoń- zaczęła się tu, albo skończyła się już miłość i namiętność, a zaczęło się szare i proste życie, choćby upamiętnione nawet w tych płatkach. Biel jako niewinność, wianek, energia światła, czysty boski promień i energia czerwona w postaci czerwonych płatków róż, która symbolizuje, <laughs> symbolizuje tą namiętność, energię, siłę, kreację i jest to związane z energią żeńską, czyli to, co powinno być. <laughs> I ja jestem z tego dumna, że energia żeńska to także ja. <laughs> I niech tak zostanie. Krzysiu, to jest ważny film i dobrze, że idzie to na dwa mikrofony. <laughs> Okej, to teraz jeszcze rzutem moją cudowną kamerą na ten piękny obraz. O, słyszycie ten, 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 o, to, to, właśnie, ten dźwięk, tę muzykę. I piękne niebo nad nami. I co mamy tutaj? Mojego sponsora. <laughs> Tego dnia. <laughs> W tej chwili. Także dziękuję Wszechświatowi za ten moment. To jest piękne.